Pan Jezus nie złamał trzciny nadłamanej, nie zgasił knotka o nikłym płomyku. Każde najmniejsze dobro Pan Jezus wspierał i wobec żadnej sytuacji się nie poddał, nawet na człowieka, na którym wszyscy położyli krzyżyk, tego człowieka wyciągnął z grobu. Chodzi mi o Łazarza. I bracia i siostry, to jest bardzo ważna dla nas wskazówka. Ewangelia na nikim nigdy nie położyła krzyżyka i Pan Bóg też nie położył. Cokolwiek by się w waszym życiu stało, w waszej rodzinie, z dziećmi, z małżonkiem, małżonką, rodzicami. Nie ma sytuacji, w której Bóg położyłby na kimś krzyżyk i powiedział, że tu się nie da nic zrobić. I dzisiaj chcę o tym powiedzieć. O drogach odpuszczania grzechów i o drogach pokuty w Kościele. O sytuacjach, co zrobić w sytuacji, gdy stanie się coś złego. Co zrobić, gdy nas coś męczy, gdy wraca od dzieciństwa, od młodości. Nas nachodzą myśli, gdy sobie z czymś nie radzimy. Normalna droga pojednania z Bogiem to sakrament pokuty, wyznanie grzechów kapłanowi, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone. To jest niesamowita i wyjątkowa sytuacja. Jak macie możliwość, chodźcie do spowiedzi. Ilu ludzi nieraz żałuje, jak ktoś umarł, że nie poszedłem i nie pojednałem się, nie powiedziałem, nie przeprosiłem. Dopóki możesz, przepraszaj ludzi, przepraszaj Boga. I co się da w życiu, to naprawiaj. Kto tu jest troszkę starszy, to wie. Z wiekiem wszystko przychodzi do człowieka. Zaczynasz se przypominać rzeczy z dzieciństwa nawet, żeś się wobec kolegi źle zachował. W drobiazgach to wszystko wraca. Dlatego dopóki możemy, te sprawy załatwiajmy. Spowiedź, sakrament pokuty to jest uprzywilejowana droga. Wyspowiadasz się, usłyszysz słowa, nie grzesz więcej. Pan Bóg zamknął sprawę. Trzeba zadośćuczynić, naprawić na tyle, na ile możesz. Ale może być tak, że nie wiemy, czy wszystko powiedzieliśmy na spowiedzi. Nie wszystko żeśmy naprawili. Pewne rzeczy się będą ciągnęły za nami. I to, co teraz powiem, dotyczy każdego człowieka. Czy chodzi do spowiedzi, czy nie. Czy się tak mu coś w życiu pogmatwało, że wydaje mu się, że nie ma wyjścia, że od lat nie był do spowiedzi, nie może iść do komunii? Nikt na nim nie kładzie krzyżyka, na pewno nie Pan Bóg. Jakie były drogi odpuszczenia grzechów od początku i jakie są? Jak kiedyś staniemy przed Bogiem, to Pan Bóg to uwzględni.
Oczywiście najbardziej podstawowa oprócz spowiedzi to był chrzest. My nie spowiadamy się przed chrztem. My wszyscy pewnie byliśmy ochrzczeni jako dzieciaki, ale przy kościele świętego Marka w Krakowie co roku paręnaście osób przygotowuje się do chrztu. Chrzest odpuszcza wszystkie grzechy. I wiecie, że kiedyś ludzie tak się bali, żeby coś złego nie popełnić w życiu, że odkładali chrzest na późniejszy wiek? Wiedząc, że chrzest mi wszystko zamknie. Bo Kościół, w ogóle religia nigdy nie oceniała człowieka, zanim uwierzył. Dlatego przed chrztem, no z czego cię rozliczać? Według czego cię oceniać? Dlatego wszystkie rzeczy zamykał chrzest. I dzisiaj tak jest. I były przypadki w starożytności, że ludzie się chcieli chrzcić na łożu śmierci, wiedząc, jakie znaczenie ma ten sakrament. Druga rzecz to męczeństwo. Czy możecie przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Chrzest nieraz krwi. Bracia i siostry, to jest rzecz też wielka, uprzywilejowana w Kościele. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa po spowiedzi czy po nawróceniu człowiek nieraz pokutował latami, jak coś złego zrobił. Szedł i dostawał za pokutę 10 lat. Przyjdź za 10 lat, jak się nawrócisz. Ale była uprzywilejowana sytuacja. Jeżeli ktoś szedł na śmierć za wiarę, prowadzili takiego męczennika na miejsce stracenia, to byli tacy, którzy podbiegali do niego i mówili: podpisz mi się tu na tabliczce, że umierasz za mnie, że cierpisz za mnie. W takich przypadkach, jak mu się podpisał, czasem paru ludziom, była całkowita amnestia w Kościele. Czy miał 10 lat pokuty, czy 20, jutro możesz iść do komunii. Dlaczego? Bo ktoś za ciebie umarł. Tak jak Chrystus za nas umarł. I to jest rzecz niesamowicie ważna. Jak macie kogoś, o kogo się bardzo martwicie, o jego wiarę, a dotyka was jakieś cierpienie, to zróbcie tak. Powiedzcie Bogu: Boże, to mnie męczy, ja tu cierpię, to mnie boli. Oczywiście ja się leczę, ale Ci ofiaruję to cierpienie za tego człowieka. To jest bardzo uprzywilejowane, skoro Chrystus przez mękę i krzyż nas odkupił. Kościół także bardzo ceni dobrowolnie ofiarowane cierpienie. Nie szukanie cierpienia, cierpiętnictwo, ale ofiarowanie za kogoś.
Kolejna droga odpuszczania grzechów to jałmużna. Biblia mówi niesamowite słowa. Jałmużna uwalnia od śmierci, oczyszcza z każdego grzechu. Woda gasi płonący ogień, a jałmużna grzechy. Od każdego grzechu, bez wyjątku. Niesamowite. Jałmużna. Może dlatego, że w człowieku jest ta pokusa jakiejś chciwości, zbierania. Tak czasem trudno coś jest dać. Że Biblia mówi, dasz jałmużnę, to gładzisz grzech. Wiecie, dlatego w Krakowie w centrum jest tyle kościołów. Ludzie zawsze grzeszyli, ale bogatsi nieraz mówili, za pokutę wybuduję kościół, niech się ludzie modlą. I nieraz tak jest. Są spore ofiary ludzi. Jeżeli cię coś męczy, może wejść na tą drogę. Ja spotkałem niedawno osobę. Chodzi do DPS-u regularnie, jako wolontariusz, pomagać. Za pokutę. Za pokutę za moje grzechy. To moja taka jałmużna. Nie pieniężna, ale jałmużna czasu. Jałmużna serca. Kolejna droga to odpuszczenie grzechów innym ludziom. Jeśli odpuścicie braciom grzechy, odpuści wam Ojciec też wasz niebieski wasze grzechy. Jeśli nie odpuścicie, Ojciec wasz nie odpuści wam. Niesamowite słowa. Jeśli kogoś spotkacie, kto powie, ale ja tyle zła zrobiłem, takie, przecież to straszne, to Pan Bóg mi nie odpuści. Powiedzcie, jest obietnica Boga, nie jesteś stracony. Jak ty odpuścisz innym, Bóg zrobi na zasadzie takiej symetrii, bo Bóg mówi, jak ty zrobisz, tak ja zrobię. Może wam to kiedyś tu mówiłem, ale ja z takim czasem lękiem mówię Ojcze Nasz. Tam są słowa niesamowite. To jest jedyny przypadek, który kojarzę jako modlitwę, że my wzywamy Boga, żeby nas naśladował. Zazwyczaj my mówimy w Kościele naśladuj Chrystusa, a przy Ojcze Nasz my mówimy Boże, naśladuj mnie w odpuszczeniu. Odpuść nam nasze winy, jak my odpuszczamy. Zrób tak jak ja. Jak ktoś tego nie poukładał, to jest kamikadze. Wezwać Boga na modlitwie, żeby zrobił tak jak ja z odpuszczeniem grzechów innym ludziom, żeby mi odpuścił tak jak ja odpuszczam innym, trzeba dobrze zastanowić, jak ktoś mówi Ojcze Nasz. Zaraz będziemy mówić w czasie mszy świętej.
Ale popatrzcie, wszystko w naszych rękach. Jak ty odpuścisz, Bóg odpuści tobie. Wszystko zależy od nas. I Bóg nam daje taką pewność, żebyś miał pokój w sercu, żebyś nie myślał, że to, coś ty zrobił, może kiedyś, to już tego się nie da, bo to takie zło. Da się. Ty odpuścisz, tobie odpuszczą. Tak obiecuje Bóg. Wreszcie kolejna droga odpuszczenia grzechów. Nawrócenie grzesznika z błędnej drogi. List do Jakuba mówi, kto nawróci grzesznika z błędnej drogi, zbawi jego duszę, zakryje mnóstwo grzechów. Co znaczy nawróci? Epistrefo greckie znaczy zmienić kurs, odwieść od błędu, poprawić. Tu nie chodzi o to, że kogoś doprowadzisz do świętości. Chodzi o to, że może swoim przykładem, może radą, może pytaniem, może zachętą, jakoś go odwrócisz od tego brnięcia w zło, w grzech, zwrócisz do Boga. Jeżeli to zrobisz, to Biblia mówi, zbawisz jego duszę, a zakryjesz mnóstwo swoich grzechów. Zakryjesz, one będą niewidoczne. Tak jak mówi słynny egzorcysta Amorth, grzechy wyznane na spowiedzi są niewidoczne dla złego ducha. Jeśli ktoś się męczy ze swoimi starymi grzechami, bo to mu wraca do głowy cały czas w formie pokus, porządnie się wyspowiadać. Albo nawrócić grzesznika z błędnej drogi, bo to zakryje, to będzie, nie będzie się to męczyło, to nie będzie nieustannie wracało w formie pokus. Wreszcie miłość odpuszcza się jej wiele grzechów, gdyż wielce umiłowała, tak mówi Jezus. A pierwszy list do Piotra mówi, bo miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Właśnie, konkretna miłość do drugiego człowieka, służba, to zakrywa twoje grzechy. I niesamowite są słowa też o miłosierdziu względem rodziców. W Księdze Syracha w 3 rozdziale. Kto czci ojca, zyskuje odpuszczenie grzechów, kto szanuje matkę, jakby skarby gromadził. Synu, wspomagaj ojca w starości, nie zasmucaj go w życiu. Jeśli by nawet rozum stracił, miej wyrozumiałość, nie pogardzaj nim, choć jesteś w pełni sił. Miłosierdzie względem ojca nie pójdzie w zapomnienie, w miejsce grzechów zamieszka u ciebie. W dzień utrapienia wspomni się o tobie, jak szron w piękną pogodę, tak rozpłyną się twoje grzechy. Jak szron w piękną pogodę. Za to, że się troszczysz o rodzica, który może właśnie rozum stracił. Może jest słaby, może nie daje rady, a ty się nim zajmujesz. I staniesz kiedyś przed Panem Bogiem, Bóg powie, może ci w życiu rozrabiał, aleś mamę i tatę tak opiekował.
Że jak szron, tak się twoje grzechy rozpływają. Kolejna droga, do której nas zachęca Biblia jako droga pokuty odpuszczenia, jest związana z sakramentem namaszczenia chorych. Jeśli ktoś jest chory, niech włożą nań ręce, namaszczając olejem. Modlitwa wiary wybawi chorego, jeśli by był w grzechach, będą mu odpuszczone. Dlatego tak ważne jest też namaszczenie chorych. To jest forma, jak ktoś się nie może spowiadać, jest nieprzytomny. Jest forma odpuszczania grzechów. I wreszcie na koniec, bardzo ważna rzecz i w zasięgu każdego człowieka. Obietnica Jezusa. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Jak ktoś ma wątpliwości co do siebie, jak Bóg mnie potraktuje na sądzie, to niech to weźmie na serio. Jak ty nie osądzisz drugiego człowieka, ciebie nie będzie sądził Bóg. Jak ty nie potępisz drugiego człowieka, nigdy, ciebie nie potępi Bóg. Nie jest to łatwe. Chyba jest tak, że im ktoś więcej w życiu rozrabia, tym bardziej innych osądza. Dlatego nam jest tak trudno iść tą drogą. Nie sądź, nie będziesz sądzony. W ogóle nie będzie twojej sprawy, jak ty będziesz wobec innych nieosądzający. I wreszcie jeszcze jedne słowa takie niesamowite, gdy Pan Jezus mówi w Ewangelii, wy już jesteście czyści dzięki słowu, które do was powiedziałem. Bracie i siostro, tak jak codziennie się myjesz, tak weź, przeczytaj parę zdań z Ewangelii. Bo Jezus mówi, że jesteś czysty dzięki słowu, które On wypowiada. To cię oczyszcza. I pierwsi ojcowie Kościoła, pierwsze dokumenty też jeszcze jedną rzecz mówią. Jeśli nie możesz w całości żyć religią, nie jesteś w stanie w 100%. Coś cię przerasta. Rób tyle, ile możesz. Nie powiedz, że skoro nie jestem idealny, to już macham ręką. Nie możesz na 100%? Żyj na 90%. Żyj na tyle, na ile potrafisz Ewangelią. I podsumowując to, co chciałem powiedzieć. Jesteś pewny, żeś wszystko w życiu zamknął? Z wszystkiego się w życiu wyspowiadał i przeprosił? Wszystkim ludziom naprawiłeś zło i krzywdę?
Zadośćuczyniłeś za wszystko? Czy coś cię nęka i męczy i wraca? Wejdź na którąś z tych dróg. W Kościele jest tak, jak się wyspowiadasz, otrzymasz rozgrzeszenie, idziesz drogą przyjęcia Komunii Świętej. Te wszystkie inne drogi też są drogami odpuszczania grzechów. Chociaż nie mamy tego zapewnienia, nie ma tej drogi, że jak dam jałmużnę, to mogę iść do komunii. Ale skoro Bóg obiecał, to tak będzie. I poszukaj którejś z tych dróg, zwłaszcza jak cię coś męczy, żeby to nie wracało. Może trzeba innym odpuścić. Może trzeba jałmużny. Może trzeba być ewangelizatorem i kogoś do Chrystusa po prostu przyprowadzić, nawrócić z błędnej drogi. Może twoją drogą jest zajęcie się rodzicami. Nie zostań tylko na etapie spowiedzi. Niech to będzie twoja droga też odpuszczania innych grzechów, konsekwencji tych grzechów, naprawiania swych zachowań, droga pokuty. Niesamowite jest to, że to jest dla każdego. To jest dla każdego. Cokolwiek by w życiu zrobił. Bóg nie kładzie na nas krzyżyka. Pozamykajmy stare sprawy, na ile możemy, a to, czego nie potrafimy, starajmy się tymi drogami jakoś odpokutować.